Witam moje kochane aniołki na czytaniu na 12 lutego 2022 roku. Dzień dobry. Słuchajcie, karnawał. Jestem po karnawałowemu. Może się coś trafi, jakieś tańce, wygibańce. Żarty żartami, to środek tygodnia, chociaż mówię, nie znamy dnia ani godziny, co się wydarzy, także warto korzystać z życia. Moi kochani, tak jak mówię, będziemy dzisiaj posługiwali się znowuż tymi samymi nowymi kartami. Bardzo fajnie mi się wczoraj nimi pracowało, przekazywało. Anielska odpowiedź, karty nówki, nieśmiganki, a jedna jedyna karta na przesłanie na cały 12 lutego będą z kart Anioły Światła. Też bardzo fajne karty, mówię naprawdę, tak piękne przekazy są, że ja na kartach Aniołów Światła to są, mówię, jedyne karty, które nie interpretuję sama, a je czytam. I obojętne, czy robię to przy indywidualnych czytaniach, z czego oczywiście przy okazji zapraszam z całego serducha na indywidualne czytanie, jeżeli masz taką potrzebę, mój drogi, kochany, moja droga kochana istoto. Natomiast mówię, nie interpretuję tych kart, bo one są tak pięknie opisane, że po prostu nawet nie śmiem uczknąć tutaj jednego słówka, które jest w tych kartach. Moi kochani, będzie szybkie czytanie. Dlaczego? Dlatego, że szykuję dla Was takie no po prostu inne czytania na walentynki, jak się skontaktować ze swoim aniołem i tak dalej, i tak dalej. Także, no i czytania zaraz na marzec. Także naprawdę tutaj staram się, żeby te czytania były takie na cito. Ma być to przesłanie poranne pogaduchy z aniołem, ze swoim aniołem, moi kochani. To ma być wasz anioł i wy macie go po prostu usłyszeć. Tak to widzę. Dobrze, ogólne przesłanie i zaczynamy dzisiaj indywidualnie od baranka. Szczerze powiedziawszy, nie wiem dlaczego jest mi tak po prostu wygodniej jednak, bo nieraz zaczynam od rybki, ale jednak wolę od baranka zacząć. Od baranka w ogóle zacząć, także, ale teraz ogólne przesłanie na 12 luty 2022 rok. Ok. Ogólnie jaki będzie to dzień dla nas wszystkich? Słabość. No, tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych i ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, by to, co one bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wyłoni się z nich niczym motyl z kokonu.
Twoją nagrodą będzie wolność, miłość i poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, słabym i szczerym. Afirmacja: w słabości tkwi moja siła. No i właśnie dużo istot, ludzików, bez różnicy, mężczyzn, kobiet, w ogóle wszyscy, mówię jako boskie istoty, tutaj w tej materii uważamy, że słabość jest dla cieniasów. No, powiem wam szczerze, że słabość jest <laughs> dla geniuszów, dla geniuszy, którzy uważają, że pokazując właśnie tą swoją słabość, to nie jest coś, co im się ujmuje, tylko naprawdę jest to coś pięknego. Korzystajcie z tego, moi kochani, i zdejmijcie maski, bo mówię, podchodzą do was niejednokrotnie, tak, jak was widzą, co już też niejednokrotnie mówiłam. Nie podchodzą do pana, do Marka, jak do Marka, ani do Ani, jak do Ani, tylko podchodzą tak, jak widzą Marka, tak jak widzą Anię. A w środku jest zupełnie inny Mareczek i zupełnie inna Anula. Ale boimy się pokazać, bo uważamy, że słabość, tak jak mówię, jest dla cieniasy, a to jest dla cieniasów, a to jest wielki, wielki błąd myślowy i przekonaniowy, tak? <laughs> Dobrze. Okej, lecimy od baranka na 12 lutego. Co dla baranka dzisiaj dobrego? Wielkie szczęśliwe zmiany. Ojejku, kochane, no dziękuję, aniołeczki, za cudowny przekaz. Wielkie szczęśliwe zmiany. Boże, jak ja bym chciała. No właśnie, tutaj jest ten moment, bo my coś chcemy, my chcemy jakichś zmian, chcemy coś dobrego, coś lepszego, a potem się okazuje, że jakby nas puszczono na 3 minuty do sklepu, gdzie możemy wziąć to, czego pragniemy, to nasze zamówienie, że zostało zrealizowane, okazuje się, że nie wiemy, do której półki lecieć. Czy wielkie szczęśliwe zmiany moje? Ja już wiem, co bym chciała. Chciałabym, żeby się zakończyła pewna sytuacja, nawet dwie pewne sytuacje, także ja już wiem. Oczekujcie, no. Życzę i pragnęłabym. Dziękuję Wszechświatu, dziękuję Bogu za ten piękny przekaz. Ojejku, no będzie się działo. No super, jejku, jak ja się cieszę i życzę wam tego też wszystkie moje kochane baranki. Byczek, dla byczka, 12 luty. 44 karty, słuchajcie, przetasowane, a wychodzą. Byczku, zdarzy się coś, stanie się coś, ziści się coś, zmaterializuje, jeśli w to uwierzysz. Jest takie powiedzenie. Jak zobaczę, to uwierzę. No powiem ci szczerze, jak uwierzysz, to zobaczysz. Idź tą drogą, bo lepiej na tym wyjdziesz, mój drogi byczku. Uwierz w coś, bo to jest takie... A tam manna z nieba nie leci? Leci.
I tak dalej, i tak dalej. Wszystko, w co uwierzysz, to się zmaterializuje. A teraz jest taka energia, tak piękny czas, że naprawdę dzieją się cuda. Wystarczy tylko w nie uwierzyć. Okej, lecimy dalej. Co tutaj dla bliźniaczka? Na 12 lutego. Bliźniak. Poproś innych o wsparcie. No nie musisz się szamotać sam. Głupie przysłowiowe śmieci nie musisz wynosić sam, po prostu poproś, nie wiem, zażądaj. Obojętne jak, jeżeli to ma być z miłością, możesz nawet nakazać z miłością. Oczywiście jest to wielkie, wielkie uproszczenie. Poproś innych o wsparcie. Nie noś sam, bo cię będą boleć plecy. I nie wiem, czy już ciebie nie bolą plecy. Także poproś obojętne. Czy to jest zajęcie fizyczne, czy to jest umysłowe, bo też tak nieraz wystarczy, nie wiem, pomyśl o czym, to ty pomyśl, no to w końcu warto, mówię, też sobie zrzucić to pomyśl komuś na głowę, poprosić go, słuchaj, no może byś pomyślał, jak to zrobić, tak, bo nie wiem, nie mam ochoty, nie mam siły. Także poproś innych, mój drogi bliźniaczku. Raczek, co dla raczka? Świetne karty, powiem wam szczerze. Naprawdę, już leżą u mnie jakiś czas, a jakoś nie brałam się za nie, a są super, bardzo fajnie pracują, bardzo fajnie przekazują. Co dla raczka? Co dla raczka? Jesteś gotowy. I nie wiem, czy to wczoraj też nie było. No, jeżeli mówię, wczoraj nie podjąłeś decyzji, to może dzisiaj. Jesteś na coś gotów. Masz już to wszystkie puzzle masz na swoim stoliku, wystarczy je tylko złożyć do kupy. Także tędy, tędy droga, mój drogi lwie. Raczku, przepraszam. Na lewka teraz przechodzimy. Co dla lewka? Co dla lewka na 12 lutego? Lew. Klarowna komunikacja. Naucz się wypowiadać słowa zrozumiale. Artykułuj zdania zrozumiale. Naprawdę, słuchajcie, 5 osób, jedno zdanie. Każdy ma swoją interpretację. Także mów klarownie i zrozumiale, jeżeli chcesz, żeby takowoż też cię odebrali. No, tak jak mówię, nawet głupie właśnie, no, wracając do śmieci. Wyrzuć śmieci. No to, kochanie, czy mógłbyś wyrzucić śmieci? O tym samym mówimy, inny przekaz. Także tak to wygląda. Panienka, oczywiście to są wszystko przenośnie, ale w przenośniach jest dużo, dużo do zrozumienia, dają nam takie pstryk. Panienka, co dla panny na 12 lutego? Okazja, okazja do wszystkiego. Okazja, nie wiem, możemy mieć okazję kupienia, nie wiem, czegoś, bo jest promocja, ale możemy mieć też okazję do przebaczenia, okazję do zrobienia czegoś, Wszystko, co tylko możliwe. Masz okazję, korzystaj z niej, bo może się nie powtórzyć przez najbliższy, nie wiem, miesiąc, 2 czy 3. Także, panienko, okazja... Mówi się, że okazja czyni złodzieja. Obojętne jakby to nie było, żarty żartami. Słuchajcie, ubóstwiam się śmiać, ubóstwiam przekazywać śmieszne rzeczy. Jeżeli komuś nie pasuje, to nie jest program dla smutasów. To jest dla radościaków, dla radościaków. Dobra, waga. Panienka już była, to teraz dla waguni, dla wagusi na 12. Podejmij działanie, zacznij działać, zacznij coś robić. Obojętne w jaką stronę. Jeżeli to, mówię, miało być coś dla zdrowia, to zrób coś dla zdrowia. Jeżeli to miało być coś dla domu, to zrób coś dla domu. Jeżeli to miało być coś dla dziecka, zrób coś dla dziecka. Czy to miało być coś dla ciebie, to zrób coś dla siebie. To jest podejmij działanie w dobrym kierunku. Dobry czas na podjęcie działania. Skorpion, 12 luty, skorpionek. Cudowna istotka. Skorpion. Zdobądź więcej informacji. Och, co skorpioniki lubią najbardziej? No to już jak możecie, to jakbyście, no naprawdę, jakbyście tutaj rozbierali piramidy, mieli zdobyć informacje z piramidy, to byście chyba rozebrali ją na części pierwsze. Potraficie to robić, także zdobądź więcej informacji. No, jeżeli ci czegoś jeszcze brakuje, jakiejś informacji, ona nie swędzi, jakaś informacja ci coś brakuje tutaj, mój drogi skorpioniku, no to jeżeli ma ci to pomóc i masz się czuć lepiej, no to <laughs> do dzieła i szukaj jeszcze tamtego, nie wiem, kawałeczka puzla, który gdzieś tam ci brakuje do układanki. Ale słuchajcie, naprawdę powtórzę krótko, w prostocie siła. Tędy raczej tą drogą, no ale to już mówię, zostawiam wolną wolę i podjęcie decyzji tobie, drogi skorpionie. Strzelce, strzelce, no teraz będzie się działo. Co tutaj dla strzelczyków? Strzelczyki, idealny moment. Idealny moment na zrobienie czegoś wartościowego, idealny moment na pójście do fryzjera, idealny moment na pójście do kosmetyczki, idealny moment na zadbanie o siebie, idealny moment na pójście na siłownię i idealny moment na odpoczynek. Dla każdego ze strzelców będzie znaczyło to coś innego. Także poszukaj w swojej duszy, co jest idealne dla ciebie teraz i po prostu bierz to całymi garściami, mój drogi strzelcu. Koziorożec. Co dla koziorożca na 12 lutego?
Posłuchaj swojej intuicji. Koziorożec ma tą intuicję w pewnym sensie dobrą, tylko że nieraz za szybko pędzi. Nieraz za szybko pędzicie i powiedziałam, nie idźmy za wolno, bo mało zwiedzimy. Nie idźmy za szybko, bo dużo przeoczymy. I tutaj, mój drogi koziorożcu, posłuchaj swojej intuicji i wejdź chwilę w stan spoczynku swojego umysłu i ciała i znajdziesz fantastyczne rozwiązanie na to, co pragniesz, czego pragniesz, tak? Wodniczki, co dla wodniczków? Co dla wodniczków? Wodniki, 12 luty. Wodnik, 12 luty. Wielkie, szczęśliwe zmiany. Mój drogi wodniczku, gratuluję Ci z całego serca. Może oczekiwałeś, może zasłużyłeś. Czy zasłużyłeś? To już tak, też tak powiedziane. Zasłużyłeś może w swojej głowie, w swoich myślach, bo zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Natomiast wielkie, szczęśliwe zmiany do Ciebie idą. Po prostu już są, można powiedzieć, są tuż, tuż przy Twoich drzwiach, pukają. I 12 lutego coś się takiego, nie wiem, może pustotka, może pustotka. To też jest szczęście. Można powiedzieć, że szczęście no, ma wiele, wiele twarzy, ale dla niektórych właśnie to będzie szczęście. Szczęście to może być, mówię, poprawa finansów, poprawa w związku, nie wiem. Ukończenie jakiegoś projektu, planu. Bez różnicy. Jak zwał, tak zwał. Rybki. Co dla rybek? 12 luty. Może przeprowadzka, wodniczku, z punktu A do punktu B. Także to różnie może być. Rybki. Co dla rybek? Ostatni znaczek zodiaku na 12 luty. Rybeczka. Klarowna komunikacja. No i tutaj u rybek pomocni ludzie. No, przepraszam, zaczekaj, rybeńko, jeszcze tylko skończę. Słuchajcie, od spodu też mi wyszło takie taki przekaz moim zdaniem na cały dzień. Oczekujcie pomocnych ludzi i bądźcie pomocnymi ludźmi w dniu dzisiejszym i nie tylko, ale tak, no mówię, tak klarownie i mocno. Pomocni ludzie, pomocne anioły są wkoło ciebie. No tutaj właśnie jest ta grupa aniołów, która otacza. Także pomocne anioły są przy tobie dzisiaj. Ty pomagaj i bierz pomoc. Przepraszam bardzo, bo nie zakończyłam rybkę, ale już cię zakańczam. Moja kochana, dlatego, żeby po prostu była nagrodzona tym, że troszkę cię opóźniła, moja rybeczko, będzie jeszcze jedna karta.
Klarowna komunikacja. Naucz się, mówię, wypowiadać słowa, które są zrozumiałe dla innych. Niejednokrotnie ludzie cię nie rozumieją lub ty nie rozumiesz ich, po prostu odbieracie na innych falach. Natomiast warto mówić prosto, bo jak jest prosto, to jest zrozumiale. O, tak to mogę powiedzieć. A teraz, moja droga rybeczko, pomyśl sobie o jednym pytaniu, na które chciałabyś dostać odpowiedź. Nie szukamy daleko, to co teraz. I odpowiedź jest w przeciągu kilku tygodni. Zadzieje się to, o czym pomyślałaś. Życzę Ci z całego serducha. Kocham spełniać marzenia innych, kocham spełniać marzenia swoje i pragnę spełniać, nie wiem, boski plan, tak to powiem. Do usłyszenia, do zobaczenia, moi kochani, do następnego czytania. No i do czytań marcowych, już się nie mogę doczekać. Zaczniemy w tym miesiącu od baranka. Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa.